Witam Was w trasie, tym razem w locie. Lecimy razem do Barcelony na Arnold Classic. To takie zawody marzenie. Jaki będzie wynik? Zobaczymy. Będę startował i tutaj niespodzianka w dwóch kategoriach. Wychodzę w kategorii Mastersów kulturystyka powyżej dziewięćdziesięciu kilogramów, czyli ta najcięższa tutaj czterdzieści pięć czterdzieści dziewięć i później kilka kategorii dalej w tym samym dniu w piątek w Men Classic Physique normalnie już z seniorami. Lecimy razem, Sylwek Szymczuk, Maciej Kiełtyka, Piotr Piechowiak. Razem będziemy na apartamencie, doleci jeszcze Mariusz Żaba, także tam razem będziemy gotować, jeść i pić. No i zobaczycie co. Mam nadzieję, że to ładowanie, weryfikację, wszystko zobaczycie. Fajny z tego wyjdzie materiał, na pewno podzielony na kilka odcinków. Jesteśmy już po prawie na lotnisku, lecimy z Chopina, z Okęcia. Czekamy właśnie, otwierając za chwileczkę bramki i ładujemy się do samolotu. Zapraszam Was w tą podróż Arnold Classic dwa tysiące dziewiętnaście. Dobrze, że tego nie czujecie. Sylwek tam je rybę, na całym lotnisku śmierdzi, nie powiem czym. Przycho- przechodzi niewidomy koło centrali rybnej i mówi: cześć dziewczyny. Wiecie, jaki jest problem? Że cały czas pijemy dosyć dużo wody, około ośmiu litrów dzisiaj. Mam nadzieję, że zdążę wejść do samolotu za potrzebą fizjologiczną, bo co kawałek gdzieś trzeba... Już jesteśmy w samolocie, jak wylądujemy, dopiero odpalimy kamerę, e, dlatego że podczas lotu no, nie można mieć włączonych tych urządzeń, już została zwrócona uwaga, także widzimy się tuż po lądowaniu.
Życzymy Państwu miłego pobytu w Hiszpanii. Dziękujemy i do zobaczenia.
Dobra, pakujemy się już do taksówki. Jesteśmy na lotnisku, wylądowaliśmy bezpiecznie. Już jesteśmy zapakowani, ładujemy się teraz na apartament. Chodźcie, idziemy.
To dotarliśmy po wielu perypetiach wreszcie do apartamentu. Taksówkarz gdzieś nas wywiózł z półtora kilometra, jak nie lepiej, od e, naszego apartamentu. Dotarliśmy, znaleźliśmy adres, problem z kluczem był, ale wszystko się dobrze skończyło i to najważniejsze. Tak to wygląda, widzicie, kuchnia jest, jest pokój taki z aneksem, że tak powiem. Stół, telewizor, Wi-Fi, dwa pokoje, jakoś się pomieścimy, dwie łazienki, taras. Także ci powiem, Peter, że fajnie będzie, bo jak będziemy się malować albo coś, to fajnie na tarasie, nie?
Na tarasie od razu będzie schło fajnie.
No, super, nie? Cieplutko jest, dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć stopni. No nic, idziemy teraz na zakupy. No, waga pomalutku schodzi, ewentualnie jak mnie dobrze zmierzą, to już prawie jest limit. Yy, zrobimy zakupy, no i co? Jutro od rana wstajemy, ale to wszystko będziecie widzieć. Zrobimy jeszcze jakiś mały trening, szybko idziemy na weryfikację jak najwcześniej, ważymy się, no i rozpoczynamy to, co lubimy najbardziej, czyli ładowanie. Jesteśmy już wypompowani, ale zakupy trzeba zrobić. Jesteśmy w Lidlu, w Barcelonie, w gorącej i dusznej. <laughs> Aż tak ledwo piko, ale zrobimy zakupy.
Ostatnich sił.
No, wszędzie dookoła, wszędzie po prostu jakieś uliczki, nawigacja swoje, my swoje, gdzieś, wszędzie na okrętkę.
Osta- ostatnie siły naprawdę dzisiaj jesteśmy.
Ile zrobiliśmy kilometrów?
Nie wiem, nawet nie chcę liczyć, ile my tego kardio dzisiaj na...
Dużo zrobiliśmy tego cardio. Idziemy na zakupy, zostało nam trzydzieści minut. Zaraz zobaczycie, koszyk będzie pełny.
Dobra. Dobra, my jesteśmy po małych zakupach, pewnie jutro też poprawimy. E, trochę warzyw, pomidorki,
I jednak biorę, jednak biorę i moje płatki też.
płatki, mleko sojowe, woda oczywiście, sosy. E, co tam mamy? Oczywiście część zakupów już w domu, zobaczcie, hop, hop, boczek, żółty ser, żelki na ładowanie, wafle z czekoladą, yy, cola zero, to zaraz się napijemy. Płatki już mam w domu i kukurydziane, i Nesquiki, ryż też już jest w domu, drzemy już są w domu, miód już jest w domu. Także myślę, że to, co mieliśmy kupić, to najważniejsze, że jest sól, jest w domu. Weźmiemy jakąś gumę, żeby gębą trochę poruszać, ale musimy patrzeć jeszcze dziś, jak chcemy poruszać, żeby nie było cukru. Znacie się na tym, bo ja nie. Czy to jest z cukrem, czy bez. Torbę jakoś się zabiorę. Najgorsze to, że znowu trzeba naokoło drałować z tymi wszystkimi zakupami, ale nie będziemy narzekać, bo jutro ważenie, ładowanie, leżenie, odpoczywanie.
Chłopaki, teraz bierzemy gumy, łyka.
Ale pamiętajcie, dzisiaj są zakupy tylko i wyłącznie na dzisiejszy koniec dnia i na jutrzejsze śniadanie. A jutro przychodzimy po konkrety.
Poniedziałek ketoza, środek ketoza, no, czyli białko i tłuszcze bez węglowodanów. Środa praktycznie cały <clears throat> dzień bez węglowodanów. No i ostatni posiłek, już zaczyna się takie małe ładowanie. Pół litra mleka sojowego, dwieście płatków kukurydzianych, sto gram Nesquika, do tego jeszcze łycha masła orzechowego. Hmm. Ja już kończę swój ostatni posiłek, praktycznie idę spać, a my widzimy się jutro rano na weryfikacjach i kolejne ładowanie. Do jutra, do zobaczenia, hej.